Dzień trzynasty kalendarza adwentowego. Temat to dodawanie dodatkowego wierzchołka elementu powierzchniowego. Dzisiaj pokażę Państwu, w jaki sposób zmodyfikować geometrię elementu powierzchniowego bądź okładziny poprzez dodanie dodatkowego wierzchołka. Wprowadzę element powierzchniowy, który będzie prostokątem. Patrząc na ten element, widzę, że ma on docelowo domyślnie cztery takie czerwone punkty. Są to jego wierzchołki, dzięki którym, dzięki którym ja mogę dokonywać modyfikacji takiego elementu, czyli rozciągać bądź też no, skracać ten element. Natomiast nie mogę zmienić jego geometrii, zawsze te cztery wierzchołki będą. Natomiast jak można dodać taki jeden wierzchołek, jeden taki czerwony punkt, aby na przykład wprowadzić, że ten element będzie miał więcej krawędzi? Należy wprowadzić punkt na danej wybranej krawędzi. Ja go wprowadzę tutaj na dole. On się prezentuje następująco, tak? I ma swoje miejsce też w przeglądarce projektu. Teraz zaznaczam ten punkt, przechodzę do polecenia podziel element i klikam krawędź tego elementu. Tak? Kiedy element, ten obrys podświetli mi się na żółto, znaczy, że podział został dokonany, więc mogę wyjść z polecenia, klikając Escape. Teraz, kiedy ja usunę ten punkt, zauważę, że jeden taki czerwony wierzchołek został dodany. Tak? Dzięki temu ja będę mógł sobie geometrię tego elementu modyfikować i mam dodatkowy wierzchołek ku temu.